Panie W, panie W.
Duda.
Przepraszam, panie wójcie, że przeszkadzam w pracy.
Puka się, zapomniałeś?
Przepraszam.
Co ty chcesz, żebym ja na zawał odjechał?
Wiadomości nowe mam.
No to mów.
Na plebanii biuro pośrednictwa pracy otworzyli.
Jak to?
Wikary z Amerykanką oferty pracy z całej Europy ściągają. Podobno już 10 osób pracę od nich ma.
Zawsze tylko kłopot i udręka z nimi. Ech. No słowo daję. Bombę jakąś podłożyć pod to siedlisko zabobonu albo co, napalmu spuścić. Ech.
A zaraz, Duda. Jeżeli oni pośredniaka założyli, to oni formalności musieli w gminie załatwić. I w skarbówce.
Ale kiedy oni wszystko to społecznie robią, ani grosza od ludzi nie biorą.
To cwaniaki.
Jakieś przedszkole też planują przykościelne, czy coś.
A to taki ich plan wredny.
A znaczy jaki?
Co ty, dziecko jesteś? Brat mój po to to wszystko robi, żeby wykazać, że gmina nic nie robi. Z samej zawiści trzeba. Dobra. Weź lodzie i przygotujcie mi kontrpropozycję.
Ale jak
Żeby aktywność naszą wykazać. Żeby knucie braciszko mojego przeciw niemu obróciło się, rozumiesz? No już, już.
Ale...
A miłość braterska.